Rosja wyprowadza się z Sewastopola. Wypłynęły wszystkie okręty podwodne media, wszystkie rosyjskie okręty podwodne wypłynęły z Sewastopola. Wszystkie okręty podwodne rosyjskiej floty czarnomorskiej wypłynęły z Sewastopola, poinformował korespondent Radia Swoboda. Obecnie północna zatoka portu, gdzie zwykle cumują okręty podwodne, pozostaje pusta, co potwierdza zdjęcie opublikowane przez Radio Swoboda. Flota Czarnomorska posiada 6 okrętów podwodnych. W składzie floty czarnomorskiej jest 6 okrętów podwodnych sowieckiego projektu Warszawianka. Załoga takiego okrętu liczy 52 osoby. Oprócz min i torped okręty te mogą być wyposażone w 4 pociski manewrujące Kalibr, nadające się do atakowania celów morskich lub naziemnych, zależnie od wersji. Wcześniej agencja Unian podała, że Rosja wyprowadziła z Sewastopola na Morze Czarne niemal wszystkie okręty wyposażone w broń rakietową.